Siemaneczko, dzisiaj sobota. Zobaczcie, jak się świecą. Zaczynamy od pocztowych. Wrzucę wam filmik. Chciałem wam nagrać, jaki mają kał, ale woda mi się <laughs> powylewała. Jutro wam nagram. Przez 2 dni dałem radę. Teraz wam wrzucę taki filmik. Teraz wam pokażę. Są trzy gołębie, trzy różne. I zobaczcie. Ten czarny, jaki kał. Ten simelek, jaki kał. I to zażyty. Ono było trochę chude. Teraz już jest zażyty. Bardzo duży gołąb ten, ale zobaczcie, jaki kał. Wszystko rozwodnione. I to jest właśnie puścić teraz takiego gołębia do gołębnika. No i dramat. No. Niby się świeci, niby ten zażyty, purpurę dostał, bo nie miał takiej purpury. Czarny też dostaje purpurę, zobaczcie, też nie miał. Po dobrym jedzeniu. Może, że puch puściło. No zobaczymy. Narka. Jaki nagrałem w czwartek rano. Jak ten nakrapiany leje, nie? Ale już jest dobrze. Bo z tymi to jest ten, to nawet gruka. Damy im jeść. O, dzisiaj damy im jeść. O. One są bardzo obswojone. Jeszcze sobie niech siedzą na kwarantannie. O, tamtemu sypę tam, żeby te nie jadły z tego samego co ten, nie? Bo to szkoda sensu, bo ten simelek jest w dobrej kondycji i ten czarny też, nie? Z tamtym się tylko coś działo. No już, zobaczymy, jak będą sobie jadły. Nie są głodne. Jedzą, widzicie? No ale one też takie wybredne, kurde, te pocztowe. Ten tutaj dzisiaj, ten też puścił puchu. Dostają tam strzykawce do dzioba. Wiecie, zanim ja je wpuszczę, to one tu muszą być idealne, bo ten ile już tu siedzi? Z tydzień?
Ten pewno siedzi z 2 dni krócej, czy jakoś tak. No i ten od niedzieli, no to ten nie, ten tydzień, a te niech sobie jeszcze posiedzą. Nie będziemy ryzykować, bo można się zdziwić. Idziemy oprzątnąć inne. Gołąbki tu naszykowane. Jak je później stąd wezmę, to wszystko muszę poodkażać wirkonem i na tą wystawę. A dzisiaj mam zadanie bojowe. Wam powiem. Mało czasu na wszystko, ale zadanie bojowe. Już, czekajcie chwilkę. Już jestem. Ziarenko dzisiaj mają z umieszanym czymś. O, damy im jeść. Wiedeńszczaki to są najlepsze. O, do jedzonka. Wiedeńszczaki, wiedeńszczaki. Wszystko jest zdrowiutkie. Powiem wam, że mam pięknego białego samczyka i nie wiem, czy go sprzedać, czy go sobie zostawić. Na czarnych pazurkach. Króco czarnych, nie białych, tak jak na rynkach mają i ten. Wszystkie pazurki czarne, calutki biały. I bardzo ładny jest, rozbity w głowie. Nie wiem, czy sobie... A samiczka znowu z gniazda, na lęcie, czarne lota. Na wystawę, nie? Zaznaczona, a on cały biały. Dziwne takie, ale no tak wyszło jakoś. Zobaczcie, on ma łepek. O, i sobie jedzą wiedeńszczaki. Dzisiaj zadanie bojowe. Będę przebierał jasne. <laughs> Muszę odłapać sobie, nie wiem, samców, samic. O! Tu są takie, o Jezu, jakie brudne dzióbki, widzicie. Wszystko żyje, wszystko elegancko, widzicie jakie. Tu jest wszystko w najlepszym porządeczku, co może być, nie? O! Gołąbki. Jaki samczyk. Meweczek. Dobry, co? Już się tam dochowałem. Tutaj jest samiczka taka. Co tam wam jeszcze pokazać? Na górze. Na górze, na górze. Zobaczcie tu, jaki jest fajny. Też młódek.
Młódeczek? Nie, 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 to jest stara samica. Stara samica, to jest młoda samiczka z tego roku, jeszcze nie dopierzyła na główce. Tak, to jest samiczka młoda z tego roku. Taka późniaczka. O, to jest samczyk. Nie wiem nawet, czy nie ojciec, a to też, a to samczyk będzie. Taki. Fajne. I tu jeszcze są moje dzióbki. Siweczki. O. Dobra. Widynów to wiecie. Tu jest dużo bardzo fajnych. Kto był, to widział. Nieważne, o. Wszystko w najlepszym porządeczku. Idziemy małym dać. Troszkę oprzątnę, a jutro wam, jak przebiorę te jasne, to wam wrzucę filmik. <coughs> Jaki ten. Mewki już mam wszystkie sprzedane. Tu jeszcze nawet jest kilka mewek, które muszę koledze zawieźć. Gdzieś tam kiedyś sobie odbierze na wystawie. O, to żółte sprzedane. Które tu jeszcze jest sprzedane? Któreś z niebieskich. Niebieski samczyk któryś jest sprzedany. Te sobie siedzą. Fajnie było tych mewków, wszystko się... O Jezu! O, tym sypniemy w nowy paśnik. One sobie tu przylecą. Troszkę nakarmimy. O, teraz jest mniej, to daje tak. O, i już sobie schodzą. I jedzonko jedzą, nie? O, ten jest sprzedany samczyk. Ładny, bez żadnych wad. Jedyną wadę, że ma obrączkę nieoryginalną, niezwiązkową. Jedyna jego wada. Krauza ładna, korona, rozetki przy koronie. Ale mam tutaj ze związkowymi obrączkami. Też ładne. <laughs> O, krótkodzióbki, średniodzióbki sobie dziobią.
I tyle. O, i ta jest sprzedana, ta płowa. Z tym razem do tego żółtego, nie? Fajna parka, po tym to może coś dobrego wyjść. Zobaczcie te, jak się tu parzą. Ona do mnie tu. Zobaczcie, jak tu chodzi. Prosto w kadr. No chodź. No chodź. No taka jesteś, no. Fajna. Fajna jesteś, no fajna, fajna, o. A ty chcesz tutaj. O, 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 o. A są mewki. O. Mewunciek. Dobra, tyle z mewek. O, ta nakrapiana jest sprzedana samiczka. Czerwona nakrapiana. Bardzo, widzicie, zdrowiutkie. Zobacz, Mariusz, jakie zdrowiutkie ptaszki. Co? Będziesz miał pociechę. Też się aż świecą, purpura, wszystko tu dostają, wszystko co najlepsze. Dzisiaj jest bardzo zimno, taka ta pogoda jakaś dziwna. Nie wiem, idziemy do Widynów. O, jesteśmy u Widynów. Tu jest też takich fajnych kilka, wszystkie fajne nie wychodzą, ale niektóre to fajne, naprawdę, ja już to wiem, jak one się popierzą, bo muszą dać radę się popierzyć, to będzie tutaj naprawdę dużo fajniutkich gołąbków. I tak, kupeleczki, wszystko w najlepszym porządku. Zobaczcie. Dobra, sypniemy im tu. O, widynki, srinki, widynki. Głodne czy nie głodne? Jeden zleci, to już reszta też zleci. O. Głodomury. To jest bardzo fajne. To.
Byli znajomi. W niedzielę też sobie kolega wziął jasną. Jutro też kolega przyjeżdża tam po jakieś tam jasne, ale ten, powiem wam tak, pocztowych nie wypuszczam, wypuściłem w niedzielę, noż kuźwa, nie minęła mi nawet, nie wiem, 30 sekund, nawet pułapu nie złapały, już jastrząb to, już z kolegami tu się darliśmy, klaskaliśmy, bo to przecież jest jakaś masakra. Porozganiał, nic nie złapał, a samica, ale ten, ale wiecie jak to jest. W poniedziałek nie wypuszczałem, bo tu taka była mgła. We wtorek chyba to była ładna pogoda, mówię, wypuszczę. Taka fajna pogoda. Wypuściłem, a gdzie tam porozganiało. 4 sztuki poszły gdzieś po pół godzinie, nie wiem, jedno górą przyszło, zaraz wlazło do gołębnika. Po godzinie resztę. <laughs> 3, ale też myślałem, że złapało. No masakra, to no mówię. I nie wypuszczam, bo to szkoda sensu. O, to ciekawy gołąb. O, to, o co. Macha skrzydełkami. Muszą się popierzyć. Dadzą radę. Idziemy do jaśniaków. Już jesteśmy u jaśniaków. I też na super zdrowiu. Wszystko lata, żywe, zdrowe. Zobaczcie, jak się prezentują. Wszystko w najlepszym, aż się świecą. Aj, kuźwa, półpłochy macie. O, po tej stronie też. Sobie pojedzą, popiją i się za nie wezmę. Tu jakoś nie wiem, jak to zrobię, ale jakoś to muszę zrobić, bo to jest jakaś masakra. Z tymi jasnymi to najgorzej. Najgorszy temat do ugryzienia. Będę tu pewno siedział z 2-3 godziny, ale... No ale cóż zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? O. I pocztuchom też sypniemy. Chociaż one jeszcze nie dojadły z wczorajszego. Nie, pocztuchy! Ale powiem wam, że te stare to tak się panicznie boją. O. Nie takie głodne. Nie, trochę są. Trochę dla koneserów pocztowych. Zobaczcie, jak się mienią. Pięknie.
Niedługo będą miały towarzystwo. Tych trzech. Tamten już prawie przestał lać, mówię. Muszę je dobrze bardzo przygotować, bo żeby je tu wpuścić, bo ja tu zarazy nie chcę. Nikt nie chce zarazy w gołębniku. Ja nie wpuszczam, bo to może być dramat. O, pocztuchy sobie jedzą. O, ta głowa fajna. Zobaczcie, jak się mieni. Nie. Fajnie będzie wyglądała, jak tego czarnego puszczę i tego czarnego. One są płochy, one tak się boją, że masakra. Dobra, no jedzą sobie, przede mną dużo pracy. Trzymajcie się, cześć.